Skoro była atrovaginata, a słońce jest fajne, to teraz pozwolę sobie spojrzeć jeszcze w stronę um, naszych następnych, mhm, też tak uważam, o, naszych zwariowanych bambusów. Zaraz do nich przejdziemy. Spróbujemy się przedrzeć przez część ogródka o, naszego, takiego, który używamy do o, spraw typowo związanych z żywieniem, tak? Czyli macie tutaj jakieś chrzany, rabarbary. Tutaj rosną sobie mm, jagody, właściwie borówki, tak? Ale to nie, nie o borówkach i nie o jagodach, i nie o innych rzeczach. Tutaj mamy miskant z boku. A tu spróbujemy się przedrzeć do Vivaxa. Teraz się będę przetaczał pomiędzy <laughs> porzeczkami. Tak, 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 tak to mniej więcej wygląda. Tak to mniej więcej wygląda. W tle grusza. A perukowiec, wokół niego różne kwitnące rośliny, głównie w tej chwili róże, które są widoczne. Tak, i potem perspektywa ogródka naszego lasu. Tak jest. Tak to mniej więcej się prezentuje. Ale wracamy do Vivaxa, tak? Spróbujemy się przedrzeć przez gąszcz tutaj już nieźle rozrośniętego yy, miskantu. Dobrze, udało mi się. Udało mi się przedrzeć. No i teraz spójrzcie. Spójrzcie na ten bambus. To jest po prostu poezja. Po prostu poezja kształtu, poezja formy i poezja samej rośliny. Fenomenalna sprawa.
Jestem po prostu, no to trzeba przyznać, jestem zwariowanie zakochany w, w bambusach i, i nic i nikt tego nie zmieni. Już nigdy. Powolutku przedzieram się i dochodzę do, do tych nowych, wspaniale ubarwionych tyczek. Fenomenalna rzecz. Jak pięknie wyglądają te opadłe osnowy. O, świetnie nadają klimat. Ja tutaj, widzicie, podpieram a, bambusy, dlatego że chcę, żeby dół kępy miał dostęp, jak największy dostęp światła. Nie chodzi o to, że te bambusy są słabe, czy coś im dolega. Nie. Po prostu chcą oświetlić maksymalnie dół kępy, tak? A żeby te młode, wychodzące pędy były odpowiednio ogrzane i tak dalej, i tak dalej. Później te tyczki oczywiście uwolnię z, z tych podpórek, bo to przecież nie ma najmniejszego znaczenia, bambus jest elastyczny. O, wierzcie mi albo nie, ale telefon dałem zupełnie nad głowę. Jest to po prostu niewiarygodnie wysoko i nie jest to zbyt wygodna pozycja, dlatego wracam na dół. <clears throat> Zbliżę się teraz troszeczkę bardziej do samych tyczek. Spójrzcie. Spójrzcie, jak to niesamowicie wygląda. Po prostu kosmos. Ten kolor w połączeniu z zielenią dookoła jest oszałamiający. No i sama, sama forma rośliny, tak? Ktoś mógłby się zastanawiać, jakiej grubości są te tyczki. Dobrze, wyciągnę rękę. No to jest naprawdę konkretna grubość. To nie są cienkie tyczki, takie jak ta z tamtego roku, czy nawet ta, czy ta. Te tyczki po prostu to już naprawdę jest Prawdziwa, prawdziwa moc. Ubarwienie fenomenalne. A trzeba pamiętać, że ta kępa ma dwadzieścia sześć miesięcy. dwadzieścia sześć miesięcy. Czyli to jest, można powiedzieć, jeszcze nie trzyletni bambus, tak? To jeszcze nie są trzy lata. Czyli on jeszcze nie zaczął, że tak powiem, swojej szalonej gonitwy. Vivax Aureocaulis. Vivax Aureocaulis. Zastanawiałem się, czy, czy zakupić um, jeszcze zielonego Vivaxa Wang Wensu. Tak to mniej więcej brzmi, z tego co słyszałem. Ale stwierdziłem, że jeszcze są w środku pędy, które dopiero jeszcze idą. Stwierdziłem, że mm, nie chcę mieszać zielonych bambusów, ponieważ chcę mieć stuprocentową pewność, jaki bambus w tym momencie mam przed sobą, a że na tej rabacie, która ma powierzchnię około trzydziestu metrów, posadziłem także szangiejo, który jest po prostu zielony, tak? Ma zielone teczki, więc no, bambus zielony jeden i drugi mógłby wprowadzić do pewnego stopnia bałagan w tej rabacie. Huang Wenzu, czyli bambus zielony Vivax, być może zagoszczą jeszcze w mojej kolekcji, ale to się okaże, to się okaże z czasem. Na razie, na razie żółty Vivax, złoty, piękny, niesamowicie rosnący. To jest w tej chwili to, co jest mi niezbędnie potrzebne.
No właśnie, no właśnie, przerwałem na chwilkę, bo e, jadący znowu z Wrocławia pociąg zakłóciłby e, to wszystko, co chcę powiedzieć, więc spójrzcie. Spójrzcie i ocencie to sami. Po prostu fenomenalna sprawa. Fenomenalna. Piękna rzecz. Piękny, wspaniały, cudowny bambus. Oh. Co mam powiedzieć? Możecie mnie rozumieć bądź nie. Ja nie potrafię nie potrafię jakoś tam zupełnie swobodnie mówić o, o, o moich bambusach, bo po prostu mam rzeczywiście bzika na ich punkcie. No ale to chyba jest, że tak powiem, wytłumaczalne, tak. Tak w tle ten niezwykle pięknie ubarwiony. To jest wyjątkowy, wyjątkowy okaz w tym miejscu. Wychyli się tutaj troszeczkę przyjaciel. O, no akurat z tego ujęcia mi ginie. Może tak, tak będzie go lepiej widać. No, wybaczcie moje brudne palce, akurat przed chwilą pracowałem przy sadzeniu fasoli, dobrze zabieram rękę. O. Nie no, mógłbym tutaj siedzieć po prostu bez przerwy. Mógłbym tu siedzieć cały czas i, i przyglądać się temu, co tutaj widać, tak? Wspaniała, wspaniała, wspaniała kępa. No, naprawdę cudownie. Więc atrowiginata. Mam nadzieję, że w przyszłości parvifolia. Ależ tu jest gęsto. Eee, bambusy, bambusy w moim życiu. Nie spodziewałem się. I sięgam znowu daleko, daleko. Wiecie, wbijam się tutaj pod bambusy i, i sięgam tam do góry. No to jest ponad cztery metry. Wczoraj sobie zrobiłem taki mały numer i znalazłem odpowiednio długą tyczkę i szukałem długości. Tak, one mają ponad cztery metry.
Mniej więcej w okolicach cztery z kawałkiem, cztery dziesięć, cztery piętnaście. Tyle, że one jeszcze się nie ulistniają, więc myślę, że one jeszcze pójdą do góry. Fantazja. Mamy czerwiec. Za chwilę nadejdzie lipiec. A trzeba będzie o nie zadbać troszeczkę, jeżeli chodzi o dodatkowe nawożenie, bo w końcu czeka je, zobaczcie, czeka je no, okres trudny, tak? Czyli zimowo, jesienno-zimowy, z silnymi wiatrami i tak dalej. Mimo że ja posadziłem sobie bambusy tak, żeby je dobrze osłonić. Zobaczcie, jakie piękne, jakie piękne ujęcie, tak? <laughs> Bambus błyszczy złotem, a, a w tle ciemne, niemalże burzowe niebo. No i ten miskant, który wczoraj podwiązywałem. Tutaj tyczka młodego waksa, który wychodzi mi tuż przy barierze korzeniowej. Bardzo dobrze. Niech rozbudowuje nową kępę. Mm. Tu jest kolejny. Też zacznę, zacznę budować nową kępę. Podparłem go troszeczkę, bo nie chciałem, żeby szedł zupełnie pod kątem. Znaczy on i tak się ułoży tak, jak będzie chciał, tak? Ale może uda się go troszeczkę nakierować. Jako bambus pionowy będzie bardziej odporny na, na wyginanie. Tak mi się wydaje. Nie no, bomba. Dla mnie bomba. Mam nadzieję, że, że podzielacie moje zdanie. Dla mnie po prostu bomba. Piękne, piękne, wspaniałe rośliny. Jedna w drugą. Zdrowe. Liście o niewiarygodnej po prostu zieleni. I ten, i ten szelest, kiedy one się um, przez wiatr um, przeplatają między sobą i kołyszą, jest niepowtarzalny. Jest niepowtarzalny.
Dodatkowym aspektem jest, efektem właśnie, nie aspektem, co ja mówię, efektem, dodatkowym efektem jest ich a, ekologiczna. To już pozwolę sobie oderwać, bo to mu już jest niepotrzebne. Osłonka. Dodatkowym efektem jest ich możliwość produkowania tlenu. Z tego co czytałem, bambus, bambusy wytwarzają ponad około trzydzieści siedem procent więcej tlenu niż jakiekolwiek drzewo. No nie, nie jest to dziwne, tak? Biorąc pod uwagę ich ulistnienie, gęstość ulistnienia. Także bambus w ogrodzie to jest wspaniała rzecz. I jak to mówią Chińczycy, życie człowieka zaczyna się dopiero w momencie, kiedy posadzi w ogrodzie bambus. I powiem Wam szczerze, że zgadzam się z, z tą teorią. Rzeczywiście moje życie się od tych trzech lat, kiedy z człowieka zupełnie zielonego, zupełnie zielonego jak te liście w temacie bambusów, stałem się człowiekiem, który interesuje się tą tematyką, tymi roślinami. Moje życie rzeczywiście się diametralnie zmieniło. Diametralnie. Zresztą tak jak i mój ogród. Czego wszystkim Wam życzę. Żebyście mieli w swoim ogrodzie, w swoim życiu takie zajawki, które po prostu pozwolą Wam żyć i cieszyć się wszystkim, co posiadamy, wszystkim, co przy nas istnieje i żyje, bo, bo nie ma nic piękniejszego niż realizować marzenia, prawda? A moim marzeniem było właśnie posiadać bambusy. I tak na koniec powiem tyle. To dopiero początek, dlatego że ja mam plany dużo konkretniejsze, jeżeli chodzi o bambusy. One tutaj rosną u mnie na niewielkich przestrzeniach, dwadzieścia dwadzieścia parę metrów. Już w niedalekiej przyszłości, od przyszłego roku, zaczynam przygotowywanie dla nich rabat, które będą formatowo w okolicach dwustu pięćdziesięciu metrów kwadratowych.
Wtedy dopiero zaczniemy przygodę naprawdę. Zaczniemy przygodę z tymi niesamowitymi, przepięknymi roślinami. Posesja Szerszenie Gniazdo, czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pozdrawia i zaprasza na kanał i do nas także do ogrodu, jeżeli chcecie przyjechać. Napiszcie do nas, komentujcie, pytajcie. Na każde pytanie prędzej czy później odpowiem. Pozdrawiam serdecznie. Biały Śnieg, czyli Marcin. Na razie. Popatrzcie. Popatrzcie, jak to wygląda. No hej.